No właśnie, i był Ekwador, i jest cały czas tutaj, na,
Ekwador. Cycki są?
Na, na, nie, nie, nie mówi się cycki.
nacycnik się mówi.
Cycki to wiesz, no, krow, krówka, świnka.
Można się pomylić po pijaku, nie?
Tak, ale zestaw jest cały czas koło ciebie, czyli tam, gdzie...
<laughs> Wiesz, od razu bania się śmieje, nie?
Ja nie wiem, czy to...
Miejsce nieogarnięte, ale zupełnie tak jak ty.
Czy nie powinniśmy dograć parę scen do tego twojego teledysku?
Ile można to ogarniać? <laughs> W końcu kobieta się zdenerwuje, jak będziesz to ogarniał cały dzień, nie? Posłuchaj.
No dobra, a powiedz mi, jak się czujesz właśnie w tym twoim nowym stylu muzycznym, bo przecież hip-hopowcem byłeś.
A to nie taki nowy, no trzynaście lat to nowy.
Po... No to co to jest? trzynaście lat w stosunku do wieczności?
No to wiesz, czasy młodzieńcze, czasy młodzieńcze, no.
Świeżaczek jesteś, powiem tobie tak, ty masz osiemnaście lat, tak? trzynaście minus trzynaście.
Tak.
Wcześniej zacząłeś, tak?
Tak, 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 tak.
Ty, w wieku niemowlęcym.
Kurde.
Dobrze.
Ty, no wiesz co, niestety wystawały mi już nóżki z kołyski, ja już dawałem czadu, śpiewałem Czary Mary wtedy, nie? No.
No właśnie, a opowiedz o tym, bo to był dwa tysiące dziewiąty rok, to była piosenka, to była dwa, piosenka, to był hit, przebój e, roku, tak?
Ty, no jest, wiesz ci.
dwa tysiące dziewiąty.
Tak, no i ci powiem szczerze, że bardzo dobrze się sprzedaje do tej pory, nie mam problemu z tą piosenką, nie? Taki ciągnik tak zwany.
To najważniejsze, że nie masz problemów.
Tytuł, tytuł, tytuł zobowiązuje, żeś wszystkich zaczarował, Czary Mary, czyli taki z ciebie, z ciebie taki kolec
<clears throat> Wiesz, ostatnio
Czaruś, czaruś.
czarodziej, czarodziej.
cza, Czaruś, czarodziej, jak ostatnio ktoś napisał komentarz pod tą piosenką nową, no nie? Że ty, ale ja nigdy nie, no to coś dziwnego jest z tą piosenką. Ktoś chyba zrobił z nią czary mary, no bo tak mi się wkręciła po trzecim przesłuchaniu, że masakra, nie?
No proszę bardzo.
No, także to ja, to ja byłem stary. <laughs>
<laughs> To już wiadomo, kto pisze komentarze pod y, teledyskami.
To nie ja piszę.
Ty napisałeś, dobra.
Idź ty.
Tego się trzymajmy.
Posłuchaj, a jeżeli chodzi o kobiety, które zatrudniasz do teledysku,
<laughs>
No.
zazwyczaj to są dziewczyny, nie wiem, twoje koleżanki, znajome, nie wiem, znajome twojej żony, przyszłej żony,
Przyjaciółki.
Psi, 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 przyjaciółki.
byłej żony, nie wiem, może to, może to nawet twoje byłe żony.
Przyszłe kochanki.
Nie, no to wiesz, to po prostu zatrudniam kobiety takie, nie?
Czyli musisz im płacić.
No.
<laughs> Za tą przyjemność bycia z tobą.
Za wszystko trzeba płacić. Teraz wiesz, bez papieru nawet do kibla nikt nie chodzi.
Czyli tak. Wiemy jedno, kolec musi płacić.
<laughs> Ale nie za wszystko, nie świruj.
Odczep się. To on specjalnie nazwał się Spike po angielsku.
<laughs> No.
Taki pocisk, że musi płacić.
Ej, nie ciśnij po mnie, hej.
Słuchajcie, nawiążę tak.
<laughs>
Telefon dzwoni, podnoszę słuchawkę, halo, stop.
Właśnie.
Roberto, wiem, że ciebie wzywają.
No. Ty, no właśnie cały czas telefon pipczy, pipczy.
Telefon dobrze, że trzymasz.
No.
Z tego co wiem, z tego co wiem, kolec czeka na kolejny dowód w swojej
Prawdziwy biznesmen.
Na kolejny booking.
karierze, aby udowodnić, że ksywka zobowiązuje.
Musi.
Żegnamy na chwileczkę Roberta, a my...
On do nas powróci i podejrzewam, że z jakimiś niespodziankami. Więc zostańcie z nami, a teraz
Kurde, jakie?
Ale, ale już chyba troszeczkę...
zobaczcie.
A to ja zabiorę, co?
Ale to dół przynieś chociaż, albo właściciela.
Ta.
A po co dół? Nie potrzeba. Aha, właścicielkę.
Właściciela bardziej.
Niech przyprowadzi dziewczyny.
Może być właścicielka.
Dobra, to na chwilę żegnamy się z gościem, a was zapraszamy do wspaniałych dziewczyn.
No, siema.
mister Saxo Beat, czyli Aleksandra.
Powiem tobie, zawsze marzyłem, żeby grać rolę takiego detektywa, który przesłuchuje takie panie.
Tak. Eee.
I w taki sposób.
I na marzeniach się skończyło.
Znaczy, bardziej mi pasowałeś do tego wizerunku tego strażnika, który został, no niestety.
Dobrze, ale zobaczcie sami i przypasujcie rolę. Do kogo na przykład Ombre pasuje? Do nikogo. Odpowiem wam tyle.
Kolet, broń mnie.
A ci dowalił, stary, ja, ja wymiękam.
Koniec. <laughs> Gramy.